Witajcie kochani na kanale Polska Cheerleaderka. Dziś witam Was z mego różowego królestwa. Ale spokojnie, nie przyzwyczajajcie się, bo za chwilę wyruszamy w podróż. Wyruszamy w podróż do Barcelony na trening z cheerleaderkami. Jako że miałam możliwość uczestniczenia przez dwie godziny w treningu cheerleaderek, chciałabym się wam, z Wami tym podzielić, ale stwierdziłam, że dogram tutaj materiał jeszcze w domu, żeby Wam dokładnie opowiedzieć, jak to było. Więc zaczynamy. A teraz najważniejsza kwestia, czyli jak ja się na tym treningu znalazłam. Wygooglowałam sobie drużyny, które trenują w Barcelonie i znalazłam taką na naprawdę wysokim poziomie. Wiedziałam, że tam się czegoś nauczę. No więc niewiele myśląc, napisałam na oficjalnym profilu facebookowym, czy byłaby możliwość, żebym ja dołączyła e, na jedne zajęcia, zobaczyła, jak to wygląda. A oni, że nie ma problemu, wpadaj, drzwi stoją otworem. Więc ja mówię, super. I na godzinę dwudziestą zaczynał się trening. Już część osób siedziała, jak ja weszłam, a ja weszłam tak bardzo <laughs> nieśmiało, naprawdę bardzo, bo ja się strasznie, ale to strasznie stresowałam. Nigdy się tak nie stresowałam, przed żadnym castingiem, meczem, nigdy. No z wielu, z wielu przyczyn, no ja wiedziałam, jaki tam jest poziom, więc, więc strach był ogromny. Ale weszłam, przysiadłam się do dziewczyn siedzących już tam na ławeczce. One były mega sympatyczne, naprawdę fajne, więc tak już na spokojnie. No i czekaliśmy na to, aż wszyscy się zejdą. Po pewnym czasie wchodzący chłopacy, bo to tam już tylko chłopacy wchodzili, zaczęli robić przysiady. Ja mówię, o co chodzi? Czemu oni te przysiady robią? A potem no pytam, no. Ja mówię, ale czemu oni te przysiady robią? No bo się spóźnili. Nigdy się nie spóźniaj. <laughs> Ja mówię, o to dobrze, że byłam na czas, nie musiałam tych przysiadów już machać na wejściu. Potem trener, on coś opowiadał, tylko ja nie rozumiałam, bo to było po hiszpańsku. Tam dziewczyna mi trochę po angielsku yy, mówiła, że to on tak po prostu opowiada, co będzie na tym treningu, na czym się będą skupiać. I zarządził rozgrzewkę. Więc była wytypowana jedna dziewczyna, która zaczęła robić rozgrzewkę, ale rozgrzewka o dziwo wcale nie była jakaś wymagająca. Ja myślałam, że to, wiecie, będzie jakieś takie bieganie, nie wiadomo ile okrążeń, a tu wcale nawet nie biegaliśmy. Ta rozgrzewka wyglądała mniej więcej tak jak taka standardowa nasza na W F-ie. Nic szczególnego. Jakieś krążenia tułowia, głowa, ramionka, wiadomo, wszystko po kolei, plus szpagaty. Ale naprawdę nic wymagającego. No i to było jeszcze okej. <laughs> Podczas tej rozgrzewki podszedł do mnie trener i on się pyta, co ja potrafię. Czy potrafię tumbling, czyli tą ścieżkę taką gimnastyczną? No niestety to nie jest moja mocna strona. E, czy potrafię robić podnoszenia? No ja robię podnoszenia, tak, ale to nie są jakieś wysokiej klasy podnoszenia, bo tylko no, takie na potrzeby koszykówki, gdzie występuję. Mm. No i podzielił dziewczyny na jedną grupę stantową, drugą grupę stantową, czyli te do podnoszeń. E, I zostałam ja i jeszcze jedna dziewczyna. I on mówi, no to dobrze, Anna, i nie pamiętam jak miała na imię ta druga dziewczyna, mówi, wyjdziecie do facetów. I mówię, okej, może jakieś gwiazdy będziemy robić, jakieś, nie wiem, no coś, czego nie potrafimy, czyli może jakaś ścieżka gimnastyczna faktycznie. E, no ale szybko zrozumiałam, że to wcale nie będzie to. Wiecie, ja to sobie szybko przekalkulowałam. Mówię, dostałam czterech facetów, dwóch na boki, jeden do przodu, jeden do tyłu, robimy zwykłe podnoszenie. No tak. <laughs> A oni podchodzą, nie, nie, no nie zwykłe podnoszenie, będziemy robili partner stunty, czyli jeden na jednego. Jeden facet podnosi jedną dziewczynę, reszta do asekuracji. No i to był ten pierwszy moment, kiedy pomyślałam, że wychodzę z tej sali. Że mm, tego nie podołam. No niestety, to już jest poza moimi możliwościami.
I gdzieś z tyłu głowy miałam e, głos mojej byłej trenerki, która mówiła, że w jej drużynie skończyło się to złamaniem otwartym. Więc ja byłam przerażona. No i pytam, czy jakieś przygotowanie do tego zrobimy, z leżenia czy cokolwiek. Oni nie, a na wyrzucę ci i cię złapię. Mhm. Byłam przerażona. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak wyglądał mój pierwszy wyskok, który, gdzie wszystko mi się rozjechało. Nogi na prawo, na lewo, ręce. Ja totalnie nie wiedziałam, co się dzieje. Ale już z każdym kolejnym podnoszeniem było lepiej. Oni mi po każdym podnoszeniu wszystko tłumaczyli, czyli co było źle, że na przykład moje ramiona szły do góry, ale w ostatniej chwili się delikatnie przesunęły do tyłu, przez to e, moja baza musiała ze mną chodzić, żebym się nie przewróciła do tyłu, albo że moje ręce nie były w tej pozycji, w której miały być. E, I na początku ja nie rozumiałam, oni podchodzili i szarpali mnie za ręce. I ja nie wiedziałam, o co chodzi, czy ja mam trzymać je tak, czy przy sobie w końcu, nie wiedziałam, o co chodzi. A oni, że powinna być tak spięta, żeby oni nie dali rady w ogóle ruszyć tej mojej ręki. I potem, potem już wiedziałam, o co chodzi, więc na pewno na tym filmiku zobaczycie to. Mm, <laughs> I będziecie już wiedzieć, o co chodzi.
I teraz pokażę Wam moment, w którym totalnie nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, bo cały czas byłam umówiona z moją bazą, że on mnie podniesie i zrzuci. I tak cały czas, do momentu, aż to dobrze wyjdzie. A on w pewnym momencie zamiast mnie zrzucić, podniósł mnie na samą górę, czyli sobie nad głową. I ja nie wiedziałam, co się dzieje. On mówi, jak już zeszłam, czemu się nie spięłaś? A ja mówię, ja nie wiedziałam, że idę do góry. Dlaczego mi nie powiedziałeś? On mówi, a bałabyś się? Ja mówię, no tak, no, no bałabym się. No to dlatego ci nie powiedziałem. <laughs> Więc y, po tym już zrozumiałam, że oni zrobią wszystko, co będą chcieli. Że po prostu muszę się spiąć i bo ten trening, jeżeli ja się będę bała, to oni mi tak nie powiedzą, co zrobią za chwilę. Więc mówię, dobra, ja już się poddaję, robię tak, jak chcecie. I to był ten moment chyba, gdzie się przełamałam i przestałam się już bać.
Trening kończył się tabatą. I na początku tak mówię, ojej, niektórzy trochę oszukują. <laughs> Ale jak zobaczyłam, ile ta tabata trwa, ile to trzeba przećwiczyć, to mówię, to już ja im się wcale nie dziwię, <laughs> że niektórzy trochę oszukują. No i niestety ja już musiałam się pożegnać, więc mm, szczerze Wam powiem, że miałam łzy w oczach. Moja Marta, która nagrywała dla Was materiał, mówi: Ania, a co znowu Cię oczy szczypią? A ja tak, nie. I łzy mi poleciały, bo naprawdę to tak jakby dotknąć swojego marzenia trochę. Mm, zrobiłam coś, co myślałam, że jest totalnie poza moim zasięgiem, o czym zawsze marzyłam. I no, było, to był, to, to był ciężki moment, żeby w ogóle z tej sali wyjść. Ale zanim wyszłam, to oczywiście wszystkim podziękowałam. Powiedziałam, że e, spełniło się moje marzenie, że im bardzo za to dziękuję. Oni się wszyscy przytulili, zrobiliśmy sobie wspólne pamiątkowe zdjęcie. I Wam powiem, że to jest jeden z tych momentów, który zostanie ze mną na zawsze.